Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi, a dokładnie, słuchajcie, spróbujemy sobie odpowiedzieć na takie ciekawe pytanie, dlaczego wszystko drożeje? No właśnie, to, że wszystko drożeje, że jest inflacja, już nie 2,5%, ale 5%, a realna pewnie jeszcze wyższa, to dlaczego tak jest, że wszystko drożeje? Czy komuś na tym, słuchajcie, zależy? Ja zastanawiam się powoli nad tym, dlaczego właśnie tak jest, że to wszystko drożeje. Czy to nie jest czasami celowe? Ale o co mi dokładnie chodzi? Chodzi mi, słuchajcie, o to, że no tak bardzo mocno jesteśmy teraz skupieni na ekologii. Na tym, no już ekolodzy aż krzyczą, tak? Fachowcy, profesorowie, doktorowie mówią o tym, żeby zróbmy coś w końcu, bo inaczej, kurczę, nie da się za 50-100 lat żyć na tej ziemi, tutaj, na tej naszej kulce, na tej naszej kuli ziemskiej. No cóż, pewnie mają rację. Są jakieś badania, nie jestem fachowcem, ale mnie zastanawia jedna rzecz właśnie, dlaczego tak jest, że wszystko drożeje? I to już nie tylko w Polsce, wszędzie na całym świecie. Dlaczego tak na bezczela się luzuje jest tak zwane luzowanie ilościowe, tylko po to, żeby tam skupywać jakieś aktywa, coś, rolować te długi, kombinować. W każdym razie to wszystko tak działa, że pieniądz traci na wartości, a to powoduje, że coraz mniej osób stać na różne dobra konsumpcyjne. Coraz mniej osób stać na to, żeby wsiąść do dobrego samochodu i pojechać gdzieś do rodziny. Powoli zauważcie, że wszystko drożeje, dosłownie wszystko, poprzez to, że jest ten masowy, że tak powiem, niepohamowany dodruk pieniędzy. Poprzez to, że pieniądz jest pusty, tak? Jakby pieniądz, jakby gospodarka była oparta o pracę, to by było inaczej. Albo jakby tak jak w latach 70. była oparta, słuchajcie, o parytet złota, to by było inaczej. No ale jest tak, jak jest, dobra. No i teraz słuchajcie, czy to nie jest czasami celowe? Może, bo ktoś powie tak, przecież ja chcę być eko, ja będę eko, ja będę jeździł takim samochodem, a takim i w ogóle, i w szczególe, i będę zakupywał jakieś dobra konsumpcyjne, które są ekologiczne. Słuchajcie, to jest wszystko w mojej ocenie ściema. I ja się zastanawiam, czy właśnie ekologia nie ma wspólnego z tym, że wszystko drożeje. Czy to właśnie nie jest specjalnie robione? Dlaczego? Bo zauważcie, że Mamy teraz w kapitalizmie, jest to kapitalizm konsumpcyjny. Kapitalizm się opiera na konsumpcji, na nadmiernej konsumpcji, na nadmiernej ilości dóbr konsumpcyjnych. Reklamy nas namawiają cały czas, żeby zakupywać te dobra konsumpcyjne, które są produkowane w nadmiarze. Taka jest prawda. Gospodarka ma się rozwijać, wszystko ma ciągnąć do przodu, mamy kupywać więcej, mamy więcej pracować, żeby więcej zakupywać różnych dóbr konsumpcyjnych. I to tak jest, słuchajcie, w kółko. Czy czasami to nie jest specjalnie zrobione, że właśnie taka ma być wysoka inflacja, albo jeszcze wyższa? Tylko po to właśnie, słuchajcie, żeby lekko przyhamować tą gospodarkę, <laughs> gospodarki światowe, całą gospodarkę światową, właśnie tą ekonomię w skali mikro i w skali makro, tak żeby każdy obywatel 3 razy się zastanowił, zanim zakupi jakiś towar konsumpcyjny. Dlaczego? Ponieważ cały świat po prostu ubożeje. Skoro te pieniądze tracą na wartości, wszystkie kraje dodrukowują pieniądze. Teraz wszyscy się, nie wiem, zmówili i każdy drukuje pieniądze bez opamiętania. Tylko kwestia pretekstu, tak? Jakiś jest pretekst. I teraz się zastanawiam, po co to, czy przecież nikt nie jest głupi, każdy wie, tam u góry oni wiedzą, jak to się kończy, że to się kończy tą inflacją przynajmniej 5-procentową, taką nie pełzającą, ale już kroczącą, albo wręcz truchtającą, albo wręcz biegnącą. I teraz po co to wszystko? W mojej ocenie właśnie chyba ktoś coś wie, czego my nie wiemy. Oczywiście tu spekuluję, uwielbiam spekulacje. Że to jest robione, słuchajcie, specjalnie. Po to, żeby przyhamować tą gospodarkę. Czyli wbrew pozorom mówi nam się, że ta gospodarka ma się rozwijać, ale robi się wszystko, żeby ona się nie rozwijała, żeby ten konsument zakupywał mniej dóbr konsumpcyjnych, bo przecież wiadomo, że jak jest inflacja, że ten pieniądz traci na wartości, to my musimy pracować więcej, a i tak kupimy za to mniej, za te wynagrodzenie. A to powoduje, słuchajcie, że to wpływa bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie. Lockdowny też wpływają bardzo pozytywnie na ekologię, bo będziemy jeździć mniej, będziemy wydawać mniej pieniędzy na różne dobra konsumpcyjne, gospodarka nie będzie się tak szybko rozwijać, a dzięki temu fabryki nie będą musiały tyle produkować samochodów. Zauważcie, Chiny to wszystko wstrzymały. Sam jestem ciekaw waszych komentarzy, co o tym sądzicie. Ja mam wrażenie, że to jest zrobione celowo i że tak po prostu będzie. Bo nikt nie zamierza w ogóle przerwać tego, że o dobra, od dzisiaj już nic nie drukujemy, nie kombinujemy, nie rulujemy tych kredytów i tak dalej.
Skoro nikt o tym nie myśli, to znaczy, że to dalej tak będzie przez następne lata. A skoro tak, to zauważcie, skoro samochód elektryczny kosztuje, nie wiem, 200-300 tysięcy złotych na dzień dzisiejszy, tak? Wrzesień 2021. Podawanie w filmikach jakichkolwiek danych konkretnych na temat finansów szybko się deaktualizują tego typu posty, ponieważ za pół roku może już to być nieaktualne. Skoro samochód średniej klasy kosztuje też około 200 tysięcy teraz, więc kogo stać na te samochody? Skoro, słuchajcie, SUV-y kosztują od 200 do pół miliona nawet złotych, to się wszystko, słuchajcie, gdzieś tam rozbiegło. Owszem, widać te samochody, część osób kupuje je, ale pewnie kilka procent tylko społeczeństwa stać na to, polskiego społeczeństwa stać na to, żeby kupić nowy samochód. A jeszcze, żeby kupić samochód klasy średniej albo klasy wyższej, vana, SUV-a, to już naprawdę niewielki odsetek Polaków stać na to, żeby to kupić za gotówkę. A z czym to się, słuchajcie, wiąże? No to się wiąże z tym, że tych samochodów będzie jeździło mniej po tych polskich drogach. To się będzie wiązało z tym, że wiele rodzin, jeżeli będzie tylko mogła, zrezygnuje z posiadania prywatnego samochodu na poczet, słuchajcie, komunikacji miejskiej. W miastach na przykład, nie? Po co ludziom zakazywać? Bo to wiadomo, że będą protesty, bunt i tak dalej, wszyscy są wkurzeni. Nie jest to wygodne podejmowanie takich trudnych, niewygodnych decyzji tego typu, że w promieniu, nie wiem, 5 kilometrów od ratusza, od centrum miasta nie wolno wjeżdżać. Albo można wjeżdżać, ale parking kosztuje 50 zł za godzinę. No to wjadą tylko osoby, które na to stać, tak? Reszta będzie zostawała te swoje samochody w innych miejscach, dojeżdżała dalej rowerem i jakimiś tam środkami komunikacji miejskiej, tramwajami, autobusami. I mam wrażenie, że to chyba jest zrobione wszystko tak specjalnie, żebyśmy jeździli mniej, ponieważ no, te zasoby naszej kuli ziemskiej się też zmniejszają, żebyśmy, słuchajcie, odwiedzali się mniej, żebyśmy zakupywali mniej dóbr konsumpcyjnych, żeby to troszeczkę ograniczyć, przytamować, ponieważ kapitalizm jest super, jest fajny, owszem, ale skoro on się opiera, słuchajcie, jest to kapitalizm w dzisiejszych czasach konsumpcyjny, to prowadzi, słuchajcie, do samozagłady. Taka jest prawda. Taki kapitalizm, jak jest teraz, prowadzi do samozagłady. Bo skoro my chcemy się więcej rozwijać, więcej wycinać drzew, więcej zanieczyszczać to środowisko naturalne, no to jest pozamiatane. Dlatego w mojej ocenie jest to, słuchajcie, specjalnie zrobione, żebyśmy po prostu zaczęli stosować Ekonomię umiaru, czyli paradygmat, który przytaczają w słynnych książkach słynni profesorowie <laughs> na temat ekonomii umiaru. Czy jest to realna perspektywa? I zaczynam wierzyć w to, że tak. Ale słuchajcie, czy przeciętny konsument, no ja, każdy z nas, zgodzi się na to, powie, dobra, to słuchaj, to ja od dzisiaj już nie będę jeździł tym samochodem do pracy, tylko będę jeździł rowerem, albo w ogóle pół godziny wcześniej sobie wyjdę, bo mam tylko 3 kilometry i słuchajcie, pójdę sobie na pieszo. Deszcz, nie deszcz, wezmę sobie parasolkę przecież, nie? Czy my na to tak dobrowolnie się zgodzimy? Nie. Ale czym zmusi się nas do tego, żebyśmy byli eko? Słuchajcie, no jedną rzeczą, kasą, kasą. Nie samymi przepisami, bo te przepisy będziemy omijać, kombinować, to, tamto. Jak ktoś powie, że dobra, to ja tylko samochody mogą o numerach parzystych, które mają numery parzyste rejestracyjne, są parzyste, to jadą w ten dzień, a w nieparzyste to jadą we wtorek, tak? A parzyste w środę i tak dalej, tak na zmianę. No to wiara powie, dobra, to ja kupię dwa samochody i mam jeden numer taki, drugi taki. I tak jeżdżę codziennie do pracy, nie samochodem, nie rowerem, nie? I my to zawsze jakoś ominiemy. Ale słuchajcie, jeżeli paliwo będzie po 10 zł, nie po 6 zł, bo już jest, na niektórych stacjach widziałem po 6 zł. Traktor jedzie. Po 6 zł, tak? Ale jak paliwo będzie po 10 zł, to my się 3 razy zastanowimy, czy ja na pewno muszę jechać samochodem do pracy, może jednak lepiej jest rowerem, a może rowerem elektrycznym? <laughs> I chyba do tego to wszystko zmierza, słuchajcie, że nas się finansami zmusi do tego, żeby po pierwsze, czy na pewno każda rodzina musi posiadać dwa samochody, czy trzy samochody w rodzinie? Muszą być? No nie, zaczniemy myśleć, słuchaj, może ja z tym się dogadam i nie będę sam jeździł do tej pracy, tylko pojedziemy w dwójkę albo w trójkę, bo teraz jest problemem to, że większość osób podróżuje sami, tak? W samochodzie są 4 miejsca, ale nikogo nie bierzemy, z nikim się nie dogadujemy, jest indywidualizm. Może, słuchajcie, finanse zmuszą nas do tego, żeby się dogadywać z kumplami, ze znajomymi, z sąsiadami. Tak ustalać tą trasę, żeby po prostu jeździć do tej pracy w dwójkę, w trójkę, żeby to auto było wykorzystywane. Przy jednym praktycznie zużyciu paliwa przewiezione zostanie 1000 osób zamiast 500 osób. Z punktu A do punktu B. Nie wiem, może tak jest, ale cały czas mam wrażenie, że tak właśnie jest. Że poprzez to, że wszystko drożeje, ogrzewanie i tak dalej, to my się woda, tak, woda drożeje również, to my się trzy razy zastanowimy, no dobra, to jak myję zęby, to myję te zęby, szczotkuję, tak, ale w tym czasie mogę zakręcić ten kran i po co ma ta woda cały czas lecieć? I zaczniemy kombinować, zaczniemy jakieś stosować filterki, jakieś czujniki, które powodują, że jak my tylko nie myjemy tych rąk, to ta woda natychmiast się, słuchajcie, wyłącza. Wyłącza, wyłącza, wyłącznik, wyłącza.
Zamiast, słuchajcie, mieć, nie wiem, trójkątne wanny duże, do których wchodzi 2 metry wody, tak? <laughs> 100 litrów albo 200 litrów wody, no to my będziemy się kąpać pod prysznicem. Czyli życie nas zmusi, te ceny nas zmuszą do tego, żeby być eko. I takie mam wrażenie, że chyba tak jest. Jest to niewygodne. Może też dzięki temu będziemy mniej jedli. Nie będziemy się przejadać, bo na dzień dzisiejszy to my no, żremy, słuchajcie, my żremy. Jemy ponad stan, ja widzę po sobie. Najpierw biegnę 5 kilometrów jak głupek po polach, tak? Tylko po to, żeby schudnąć pół kilo, tak? Ale przychodzę do domu i wpieprzam za trzech. No to jaki to ma sens? Bicie piany, słuchajcie. Może no jest udowodnione, że lepiej, słuchajcie, jeszcze raz kiedyś troszeczkę tam zapościć, jeden dzień w tygodniu nie jeść prawie nic, tak? Jest to nawet zdrowe, bo w dawnych czasach my nie mieliśmy nadmiaru jedzenia tak jak teraz. Jakaś lodówka, nie? Jadło się raz na 2-3 dni, różnie to bywało. Nie wiem, bo nie żyłem w tamtych czasach prehistorycznych. <laughs> A nie było łatwo upolować codziennie zwierzynę. Zresztą jak się upolowało, to nie było gdzie tego trzymać. Trzeba było to zjeść i tam zaraz trzeba było spożyć. Później znowu trzeba było polować, bo nie było, bo to się zaraz psuło. Dobra. Także słuchajcie, ja mam wrażenie, że tą ekonomią, tym, że coraz mniej osób będzie stać na pewne rzeczy i coraz więcej osób będzie się zastanawiać, czy ja na pewno muszę użyć tego samochodu, czy ja na pewno muszę pojechać tu i tu, a może nie pojadę, czy ja na pewno muszę mieć, nie wiem, 10 par butów, może mi wystarczą 2 pary butów. Podejrzewam, że właśnie tą ekologię zdobędziemy dzięki temu, niestety, że wszystko będzie bardzo drogie, bardzo drogie. I nas życie zmusi do tego, żeby zastanowić się nad pewnymi wyborami konsumenckimi i naszymi zachowaniami. Tyle na dzisiaj. Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie. Na razie, cześć.